Dobra, kochani moi, mam pieniądze już i jest godzina za 12, tfu, 20 15 bułgarskiego czasu, czyli w Polsce 14. Jak widzicie, jestem gotowa. Tu mam rękawiczki jeszcze. Tak jestem ubrana i każą mi iść na stok, a ja nie chciałam jechać, bo zaczęły mi się te dni i po prostu nie chce mi się już tam iść. I jeszcze kazali mi iść samej kupić bilet i jestem taka... Kupić samej bilet w Bułgarii. Jeszcze do tego jakiś set... <laughs> Nie, ja nie wiem, już nie ogarniam tego totalnie, widzowie. Także idę, spróbuję coś nagrać w ogóle by the way po drodze, bo coś mi nie idzie. Generalnie, kochani, kurde, wieje mi strasznie tu. Generalnie, kochani, tu mamy taką przechowywalnię jakby z rzeczami i ja sobie włożyłam kartę do plotka i do telefonu i zawsze mogę sobie z telefonem otwierać. Masakra. <laughs> Miriane.
Kupiłaś już bilet?
Nie. No tam.
Ty nie będziesz oglądała, ty oglądaj tutaj w góry.
Patrz. Patrz, Hania. Tak jest u góry. Patrz. Patrz.
Ładnie.
To jest pięknie, ty nie widziałaś góry. To nie są.
Tutaj mam, tutaj za głośniki mam.
No tutaj też masz na słuchawki.
Głośniki. Czekaj, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj. Ej, fajnie. Tylko już nie ma tak dużo śniegu, jak było.
Koj номер самокат.
Hania, ale powiem ci, tutaj za różnica od tam.
Ogólnie, kochani, i właśnie leżę sobie u siebie na łóżku i uczę się tekstu na konkurs, który mam 15 lutego i dalej nic nie umiem. Pani od polskiego powiedziała, że powinnam już go całkiem dużo umieć i mnie zatkało. I mam mieć jakąś próbę online, a ja dalej nie wiem tego tekstu. Umiem 1/10 tekstu. Możecie być dumni ogółem ze mnie. Także fajnie. Rodzice poszli w ogóle na jakąś kolację na sushi. Jest godzina, moi drodzy, 22, czyli u was jest 21 w Polsce. No i tak, i gadałam jeszcze z chłopem jakieś 50 minut. Tak wygląda właśnie cały mój dzień. Leżenie w łóżku. Robienie, udawanie się, <laughs> udawanie, że się uczę. I oddychanie. Kradnę tlen tak ogółem.
Także tak, kochani, zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. By być z moim filmem na bieżąco, zostawcie dzwoneczek, lajka w górę, bo może moje gadanie będzie jakoś wam sprzyjało, <laughs> nie wiem, cokolwiek, please. Zostało mi 5 minut do rozpoczęcia czasu bez urządzenia. Także, kochani, widzimy się jutro, bo raczej już nie będę do was mówić. Buźka. Miriam, zjadłeś już. Ogólnie, kochani, wracam sobie ze śniadanka. Jesteśmy ostatni dzień w hotelu, czyli już się dzisiaj spakowaliśmy. Czekajcie, muszę wejść do hotelu. Dla wytłumaczenia mam kartę do pokoju w case'ie, żeby jej nie zgubić i żeby jej nie nosić specjalnie nigdzie. Znaczy, no wiecie, o co chodzi. Także tak, moja stylówka dzisiaj super dresowa. Musimy jechać dzisiaj do Wraca. Wraca? Tak, nie wiem, czy dobrze mówię, bo mój tata ma tam jakieś rzeczy do załatwienia, a potem jedziemy do Sofii, bo ja muszę coś kupić. I teraz wam mogę w sumie powiedzieć co, bo ten film wleci i tak po walentynkach. Muszę jechać do Sofii, do takiego sklepu, gdzie jest pełno takich słodkich rzeczy. Sklep się nazywa Miniso i tam są takie pluszaki, takie wszystkie słodkie rzeczy. I stwierdziłam, że kupię mojemu chłopowi takiego ogromnego pluszaka na walentynki i coś jeszcze do tego. I w sumie to nie mam pomysłu, co jeszcze do tego, ale <laughs> mam nadzieję, że mu się spodoba. I strasznie źle jak dla mnie wyszło, dlatego że dowiedziałam się, że od 14 jakby moja szkoła już wraca całkiem na stacjonarne. To bardzo popsuło nam plany. Ale no nic, pozostało się tylko z tym pogodzić i zacząć się <laughs> uczyć. No nic. <laughs> W ogóle, moi kochani, zaczęłam ten film bez wstępu, tak jak ostatni z Warszawy. W sensie nie wiem, czy jeszcze tam coś dodać, bo on jeszcze nie wleciał, jak wy to widzicie.
W sensie u mnie ma wpaść dzisiaj, jak ja to nagrywam. Nagrywam, Boże, i mam taki problem ostatnio z wymówieniem niektórych słów, że totalnie nie. I ten. I nie nagrywałam wstępu, bo nie wiedziałam w sumie, nie miałam czasu też. Jest czwartek, my tu przyjechaliśmy w niedzielę i byłam taka, że nie no, średnio mi się chce nagrywać film. Przepraszam, naprawdę miała być nowa motywacja, ale dopiero kolega mi powiedział, żebym nagrała to z dedykacją dla Mateusza, żeby mu było miło, że nagrałam ten vlog tylko i wyłącznie dla niego, bo chciał. Więc wiecie, o co chodzi. Możecie zostawić subskrypcję, lajka, dzwoneczek, by oglądać wszystkie moje filmy. Koniecznie. No jakiś mój komentarz też na Instagramie dałam. A, to jeszcze nie dałam, nieważne. <laughs> Pamiętajcie, możecie mnie wspierać, będzie mi mega miło, bo to dużo dla mnie znaczy. Kochani, witam Was w dniu drugim. Generalnie to mam jeszcze fizykę. Jest godzina jakaś 11, 12, coś koło tego, w sensie tu w Bułgarii. I kończę fizykę i idę się spotkać z moją przyjaciółką. Nie widziałam się z nią od wakacji, bo ostatni raz byłam tutaj w wakacje. I generalnie, cóż to? To generalnie to idę się z nią spotkać, a potem idziemy jeszcze z jedną koleżanką na stok. Ja jeżdżę na desce, ona jeżdżą chyba na nartach. Nie jestem pewna, jak ta druga jeździ. W sumie to jeszcze jej nie znam i się stresuję, ale Będzie dobrze, <laughs> będzie dobrze. I spróbuję przekonać Mary, żeby była ze mną na filmie, tak jak ostatnio Oliwka, więc będzie dobrze, kochani. A generalnie to mamy piąteczek. Jutro jest sobota. Słyszałam, że idziemy jeszcze na jakąś imprezę jutro. Jakbyśmy poszli, to będę nagrywać, jak nie, to nie będę. A w niedzielę wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy, a w poniedziałek mam walentynki. I dzisiaj właśnie stwierdziłam, że może z Mary pójdę kupić prezent mojemu chłopakowi. Jaram się, jak widzicie, strasznie, więc będzie dobrze, no. <laughs> W ogóle, kochani, popatrzcie, może być trochę głośno. Pokażę wam tu okolicę. Mamy tutaj takie patio małe, więc to jest nasza okolica. My jesteśmy w centrum Sofii. I must post it. Tak, tak było. Cool, bardzo. Prawda? Tak było?
Góra czy gdzieś, nie?
Okay, like that. Generalnie to, kochani, chodzimy sobie po H&M-ie. Ja już mam swoje parę jeansów. Mary szuka tam jakichś fajnych spodni, tak mi się wydaje. I generalnie to chcę kupić jeszcze jakąś bluzę pasującą do tych jeansów. To jest 34 i to jest... Przeraża mnie to, że mogło być za duże. Ale teoretycznie chcę jakąś bluzę i pokażę wam najwyżej potem haul, co kupiłyśmy. Bo mam dużo kasy i chcę ją fajnie wydać. Także tak. <laughs> Wow. You're back. Do you have everything? <laughs> Oh. <laughs> Yes, you...
Здравейте, приятели!
What the fuck? <laughs> What the hell is wrong? Oh.
Generalnie, kochani, siedzę sobie tu z moją deseczką, znalazłam sobie taką głupkę śniegu i czekam na panią, która oddaje narty, bo nie miała swoich. Jeździliśmy jakieś 2 godziny i wcześniej widzieliście mniej więcej to, co nagrałam. Ale generalnie to jestem trochę zmęczona i mama, wysłałam mamę do sklepu, żeby wykupiła mi picie. Nie mogę powiedzieć jakiej firmy, bo jeszcze mnie zjedzą. Chociaż jakby jakaś firma chciała, wiecie, współpracę, ja chętnie. No i tak, i nie wiem, czy jeszcze będę coś nagrywać, zobaczymy. Jak będzie to coś, no to zobaczycie tutaj. Maybe. Ona by wyszła w końcu, czy coś? Ogólnie, kochani, kończę już dla was ten film. Jak słyszycie wszystko, co jest poza drzwiami, to przepraszam was. Miałam nagrać haul, ale to zrobię w następnym filmie. Będzie następny film, ale jeszcze wam nie powiem z czego. Więc dziękuję wam za ten film. Mam nadzieję, że wam się podobało i zostawcie koniecznie subskrypcję z dzwoneczkiem. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie minęły was żadne filmy. Lajka w górę, koniecznie, bardzo was proszę. I jakiś komentarz, co byście chcieli u mnie zobaczyć. Wiem, że Kasiula mi tam jeszcze pisała, żebym nagrała jej room tour. Z dedykacją dla Kasi nagram room tour. Tylko najpierw muszę posprzątać pokój. No i to by było na tyle, kochani. Dziękuję wam. Buziaczki, pa!